Patrysja Muradyan, Przez żołądek do patriotyzmu. Globalizacja prowadzi do zanikania tożsamości narodowościowej, świat staje się jednolity, tolerancja wzrasta, a patrioci są myleni z nacjonalistami. Zawsze się dziwiłam, dlaczego Polacy tak często używają słowa patriotyzm. Denerwowało mnie niesamowicie, gdy w okresie świątecznym u znajomych wciskano mi w zależności od pory roku albo barszcz czerwony z uszkami, albo barszcz biały. Wkurzało także, gdy musiałam jeść żurki, bigosy, że o schabowych już nawet nie wspomnę. Większość z tych dań mi smakuje i to nie z nimi miałam problem, a z tym kulinarno-narodowościowym podejściem. Jesteś w Polsce, to jesz polskie. Wcale nie, bo ormiańskie. No właśnie, przecież w moim domu też jest wprowadzany patriotyczny terror. Większość dań to dania ormiańskie, tolma, borsz. I wcale nie chodzi o to, że mama lub babcia nie potrafią gotować innych potraw, tylko jesteś Ormianką, to jesz ormiańskie. Brzmi znajomo? Zagłębiając się w temat, możemy dostrzec, że jest to terroryzm na globalną skalę. Hinduska rodzina w USA gotuje potrawy hinduskie, polska w Kanadzie polskie, gruzińska we Francji gruzińskie. Zauważymy też, że nie dotyczy to tylko kuchni. Jeśli jesteś Ormianką w Polsce, wypada, żebyś wyszła za Ormianina. Hinduska w Stanach powinna poślubić Hindusa, a Gruzince we Francji tata i tak będzie szukał Gruzina. Chodzi o tradycję. O ile młodsze pokolenie powoli zaczyna odchodzić od tego schematu, o tyle starsze wciąż walczy o podtrzymanie rodzimej kultury. Wszystko dlatego, że nie zawsze emigracja jest naszym wyborem. Niektórych z kraju wypędza wojna, innych sytuacja ekonomiczna. Kiedy jesteś zmuszony mieszkać na obczyźnie, tęsknota za swoim jest ogromna, a jedyne co w takiej sytuacji możesz zrobić, to utworzyć swoją mini ojczyznę na emigracji. Tak oto powstają diaspory. Społeczność takich obcych oparta jest na więzi i wspólnocie kulturowej. Łatwiej jest znosić tęsknotę razem z ludźmi, którzy Cię rozumieją, z którymi możesz obchodzić święta i kultywować tradycje. Gdy jako Polak przyglądasz się temu wszystkiemu z boku, pewnie wydaje Ci się to niedorzeczne. Niektórzy odbierają to wręcz jako brak szacunku wobec polskiej kultury, innych denerwuje brak integracji poszczególnych społeczności i ich zamknięcie się na tych z zewnątrz. Kiedy jednak Polacy wyjeżdżają do Kanady, USA czy Wielkiej Brytanii, robią dokładnie to samo. Tworzą swoją małą Polskę, na przykład w Chicago, z polskimi sklepami, restauracjami i szkołami. Nieważne, czy jesteś Francuzem, Niemcem czy Czechem, schemat funkcjonowania na emigracji jest ten sam. Istnieją jednak pewne wyjątki od tej reguły, na przykład Stany Zjednoczone i Kanada.
To kraje stosunkowo młode, których narodowe tradycje są sumą kultury imigrantów. Kanadyjczycy żartują, że mniejszości narodowe tworzą nuklearne rodziny. Są to ludzie, którzy osiadają w Kanadzie, odtwarzają swoją kulturę, a ich potomkowie, którzy rozjeżdżają się po całym kraju, ją rozprzestrzeniają. Przypomina to wybuch bomby nuklearnej w postaci kultury i tradycji, np. hinduskiej. Amerykanie czy Kanadyjczycy na emigracji nie żywią takiego patriotycznego przywiązania do konkretnych potraw, ponieważ nie mają jednej narodowej kuchni. Na emigracji nie cierpią z powodu problemów tożsamościowych, ponieważ u nich wielokulturowość jest promowana, a wręcz pożądana. W Kanadzie rząd ma obowiązek wspierać finansowo rozwój mniejszości kulturowych. Kraj, którego kultura jest miksem wielu, zamiast być przykładem ich ujednolicania się i w rezultacie zanikania, działa na rzecz ich unikatowości. Wszystkie działania patriotyczne w obcym kraju są naturalnym sposobem na przetrwanie naszej kultury narodowej. To bardzo prosty mechanizm obronny. Według UNESCO co 14 dni ginie jeden język, ponieważ młodsze pokolenia porzucają swoją ojczystą mowę na rzecz angielskiego, chińskiego lub hiszpańskiego. Globalizacja skutkuje umieraniem kultur, języków, a to ujednolica nasz świat. Osobiście wolałabym zjeść sushi w Japonii niż w Ameryce, a żurek w domu koleżanki niż w polskiej restauracji w Kanadzie. Jedynie zupy ormiańskie wolę, kiedy są przyrządzane przez moją babcię w Polsce, niż w Armenii przez kogokolwiek innego. Po przeczytaniu tego tekstu być może przyjdzie nam do głowy pytanie, to co w końcu z tą globalizacją? Jest dobra czy zła? Powinniśmy przede wszystkim wiedzieć, że globalizacja dotyczy nie tylko aspektów kulturowych, lecz także ekonomicznych. Istnieją korporacje silniejsze pod względem gospodarczym od całych państw. Tylko od nas zależy, czy chcemy się z daną kulturą zasymilować, czy zintegrować. Tylko od nas zależy, czy chcemy się z daną kulturą zasymilować, czy zintegrować. Do nas należy decyzja, co przyjmiemy od innej kultury, a co damy ze swojej, które tradycje będziemy podtrzymywać i co będzie świadczyło o naszej polskości, ormiańskości czy niemieckości.